Siema, siema, tutaj torii w Squad Busters można już grać oficjalnie na swoich normalnych kontach, więc zaczynamy przygodę. No i co, ustawiamy sobie wiek 21 lat, proszę bardzo, lecimy. Na początek jakiś samouczek, więc ja sobie szybko go przejdę. No generalnie ja wiem już, o co chodzi w tej gierce, bo miałem okazję grać w wersję deweloperską, ale chcę, żeby to był taki pierwszy odcinek z tej serii. Zaczynamy od nowa. Dzisiaj może kupimy sobie jakąś fajną ofertę za prawdziwe pieniądze, w coś pootwieramy. Mam nadzieję, że odblokujemy jakiegoś nowego, nie zadymiarza, tylko po prostu nową postać. Okej, bierzemy El Primo na dobry start. Pamiętajcie, że warto w tą nową grę Supercella już sobie grać, no bo jak teraz ją pobierzecie, to wtedy, gdy wejdzie oficjalnie do Polski, gdzie każdy już ją będzie mógł pobrać, to wy już będziecie mieli swoje konto, normalnie swoje konto będziecie mogli już mieć, więc myślę, że jest to fajna opcja. Zostawcie łapeczkę w górę, bo jak dobijemy tutaj powiedzmy, no tak z 2000 łapek, to szybciej wrzucę wam kolejny odcinek ze Squad Busters i może zrobię wam jakiś fajny konkursik, gdzie rozdam wam, no może gemy do tej gry albo coś innego, co tylko będziecie chcieli, więc koniecznie łapkujcie i subskrybujcie, żeby tego nie przegapić. Tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany tutaj w kolejnym filmiku, wystarczy, że właśnie będziesz mnie subskrybował. Okej, mamy samouczek, żeby pokazać wam dobrze, o co chodzi w tej gierce. Kto oglądał wcześniejsze odcinki, to wie mniej więcej, o co tutaj chodzi. Po prostu musimy zebrać najwięcej diamentów, takich gemów, które wyskakują na tych mapkach i kto będzie miał ich najwięcej, ten wygrywa, więc lecimy. Ja tutaj cały środeczek sobie ogarnę, wszystkie gemy są moje. No i szukam jakiegoś rywala, którego mógłbym już tutaj rozwalić. Ważne jest to, żeby też na przykład rozwalać jakieś drzewa, jakie widzicie, no bo te drzewa dają wam dużo takich różnych gemów. Ta gierka to oczywiście jest gra od Supercella, czyli ci sami twórcy, co stworzyli Brawl Stars, stworzyli też tą gierkę, czyli Squad Busters. No zresztą widać to po tym, że na przykład gram sobie teraz El Primo, jest tutaj też wiele innych fajnych postaci z Brawla. Nawet ostatnio w Brawl Stars ten skinek, którego wam tutaj wyświetlam, czyli Squad Busters Shelly, no wbił w tej nowej aktualizacji do Brawl Stars, no on jest związany z tą grą Squad Busters, nie? Więc to jest całkiem fajne. No i gdy już sobie gracie i gdy zbieracie monety podczas giereczki, no to taka dosyć ważna rzecz, to żeby te monety cały czas wymieniać na kolejne postacie, bo dzięki temu stajecie się coraz to silniejsi i atakujecie już w większej ilości swoich rywali. Dobra, ten samouczek już mi się kończy, ja mam pierwsze miejsce, 4 gemy przewagi, 3 gemy przewagi, ej, żebym utrzymał to pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że dam radę. Tak, mamy zwycięstwo w samouczku, let's go. No co mogę mówić, ja już tutaj jestem doświadczonym graczem, widzowie, więc chyba nie ma co dziwić, że tutaj <laughs> wygrałem. Możemy teraz podać swój nick, no i standardowo. K, R, U, ul, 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 które to jest uzamknięte? Chyba to. Dobra, król Torii, proszę bardzo, pierwszy. No, tradycji stało się zadość. Taki nick trzeba sobie ustawić, akceptujemy warunki, no i pozwalamy tutaj na wszystko. Można lecieć z taką już trochę normalną gierką. To są na razie trzy postacie, które tutaj mam odblokowane, czyli El Primo, Greg i Barbarzyńca. Myślę, że te postacie dobrze znacie. No tak jak mówię, ja już testowałem te postacie na takich innych odcinkach właśnie z konta deweloperskiego, ale teraz w końcu mogę poczuć się normalnie i zagrać na moim normalnym koncie. Ej, mam jednego trika, żeby dostać darmową postać w tej grze. I dzisiaj na odcinku wam go zdradzę, więc oglądajcie do końca, bo znam taki jeden trik, który pozwala każdemu zdobyć darmową postać. Nie żartuję, nie wymyślam sobie teraz, normalnie takie coś jest. Zaraz wam powiem, o co chodzi, ale póki co może rozwalmy tego szkielecika. Muszę szybko zebrać 3 monety, żebym mógł je później sobie wymienić.
Oczywiście na jakiegoś ziomeczka do pomocy, żeby mnie atakował sam tym El Primo, bo mnie tu zaraz rozwalą. O, tu jest, proszę bardzo, skrzyneczka, bierzemy sobie barbarzyńcę i teraz już nawalamy w dwóch, teraz żaden szkielet nam nie podskoczy. A wy oglądajcie ten filmik do końca, bo tak jak mówiłem, troszkę tutaj jeszcze niespodzianek mam dla was przygotowanych. No i będzie seria na tym kanale. Na tym kanale będzie się pojawiało dużo właśnie odcinków z tej gry. Mam nadzieję, że każdy z was też już sobie tą gierkę zainstalował, że nie mieliście z tym problemów. A jeśli mieliście, to możecie pisać do mnie, czy to na Instagramie, czy gdzieś tam indziej, to postaram się wam pomóc, bo nie jest to w ogóle skomplikowane, zwłaszcza na App Store. Ja to robię oczywiście na iOSie. Mam iPhone'a i to się tak łatwo pobierało. Wystarczyło tylko zmienić kraj, no i generalnie już potem wszystko fajnie śmigało, więc no ja tam nie narzekam, nie? Dobrze, że już mi to chodzi. No i też z tego poradnika, który wam pokazałem, sobie zrobiłem tak jak samo jak robiłem i wszystko mi śmiga. Widziałem tam jakieś głosy, że nie każdemu działało to na Kanadę, że trzeba było zmienić na inny kraj, więc jak nie działa wam na Kanadę, to po prostu sobie zmieńcie na przykład na Hiszpanię albo na Meksyk, bo na innych krajach też to wszystko śmiga. Mi akurat poszło na właśnie Kanadzie, więc no mogę sobie tak to pykać. Wierzcie mi, że w kolejnych odcinkach będzie jeszcze ciekawiej, bo to są dopiero takie początkowe rzeczy, dlatego no żeby działo się troszkę więcej, to trzeba troszkę więcej właśnie pograć. Ale dobra, bierzemy sobie może teraz Grega, żeby on szybciej mi tutaj pozwalał rozwalać drzewa, bo Greg, ten oto zadymiarz, bardziej ta postać, jest mega przydatna właśnie do rozwalania drzew i tym podobne, bo ona może je mega szybko rozwalać, a drzewa dają dużo monet, dużo gemów, więc myślę, że to jest taki akurat dobry deal. Dawaj burger, dobra, chyba będziemy mieli fraga zaraz pierwszego. Ucieka mi ciągle ten burger, ty, ile tu jest ludu? Ja się cykam trochę. Okej, co tu się dzieje, widzowie? Ja może lepiej wycofam się, bo tu każdy na mnie się rzuca. Poczekam na diamenty, bo zajmuję aktualnie drugie miejsce, co mi się nie podoba. No i za 9 sekund gemy zostaną rozrzucone na środku mapki. Może jeszcze tego ziomka szybko tutaj dojadę. Tak jest, rozwaliłem chłopa i dostaję jego wszystkie gemy. I teraz ważny moment, trzymajcie za mnie kciuki, widzowie, środek eksploduje. Odbieramy wszystkie gemiki, pięknie. Mamy jeszcze dodatkową darmową skrzynkę, więc mogę sobie wziąć na przykład barbarzyńcę, który mi będzie pomagał. Kolejne gemy są zbierane, raczej to już będzie zwycięstwo. Zostaje mi teraz tylko i wyłącznie poczekać przez te 40 chyba sekund do końca meczu. Jeśli mnie nikt nie zabije, no to raczej powinienem to zwyciężyć, bo wątpię, żeby ktoś więcej ode mnie tutaj tych gemów zdążył zebrać. Bo zobaczcie, już mam ich 50, druga osoba ma tylko 20. O Jezu, ile tu gemów się sypnęło, ty! Mam ponad 100 gemów. Nie, no panie, to ja sobie mogę iść teraz w krzaki, poczekać, pokampić i tak już nic się nie stanie i nikt mnie nie dogoni. Tylko tu trzeba uważać na krzaki w tej grze, bo to nie są takie krzaki jak w Brawl Stars. Tu jak wejdziecie do krzaków, to one was spowalniają. Ale dobra, mamy zwycięstwo i to będzie też pierwsza skrzyneczka do otworzenia, więc chyba tutaj ktoś nowy zaraz może wleci. Może jakiegoś Dynamike'a trafimy, zobaczymy. Jakiś inny może zadymiarz z Brawl Stars mi tu wpadnie w tej grze. Trzymajcie kciuki, żeby coś dobrego nam tutaj sypnęło. Uwaga, uwaga. Okej, bardzo duża skrzynka zwykła, więc raczej szału zbytnio nie ma, ale może być coś ciekawego, ulepszenie do barbarzyńców, no nie. Ale jako że mam to ulepszenie, to mogę sobie tego barbarzyńcę właśnie teraz ulepszyć i będę go miał rozwiniętego na drugi poziom, więc będzie już taki mocniejszy barbarzyńca. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy też specjalny taki, no może nie karnecik, co bardziej aleję pucharków. I są tutaj różne światy. Ja te wszystkie światy wam pokazywałem na odcinkach z konta deweloperskiego, ale dzięki temu, że wbiłem drugi poziom w tym świecie pierwszym, no to mamy nowego zadymiarza. Jakim jest Colt? Colt na pewno dobrze kojarzycie. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Colt, to postaram się przypiąć serducho. No więc co, no pogram sobie troszkę, powbijam, może jakiegoś live'ika zrobię z tej gierki, jak będziecie chcieli.
Ale najpierw muszę jeszcze przejść ten samouczek, więc tego wam nie będę pokazywał. Widzimy się po troszkę dłuższej przerwie, troszkę gierek pograłem, trafiłem m.in. tego oto pięknego Hog Ridera, to jest naprawdę kozacka postać, więc ja się giga cieszę, że ją mam, ale mordeczki, nie o tym. Wchodzimy sobie teraz tutaj w grze w ustawienia i mamy zakładkę, jak widzicie, Supercell ID. Wystarczy kliknąć połącz, proszę bardzo. I tutaj trzeba się zalogować przez Supercell ID. Swoje konto na pewno już macie. Ja wezmę sobie to konto torii, czyli moje główne konto i będę tutaj też miał Squad Busters. Klikamy sobie gotowość, proszę bardzo, wszystko siedzi. I właśnie w tym momencie połączyłem się ze Squad Busters przez Supercell ID, dzięki czemu nie stracę mojego konta i dzięki czemu mam do odebrania, jak widzicie, nową postać za darmo. Jest to epicka królowa łuczników, którą dostaje każdy, kto połączy się po prostu przez Supercell ID. Dlatego przetestujemy ją sobie teraz. W sumie moja pierwsza epicka postać, więc ja się bardzo, ale to bardzo z niej cieszę. No i zobaczymy, jak ona będzie wyglądała podczas gry. Zobaczymy, jaką mapkę nam tym razem wylosuje, bo jest wiele różnych trybów. Mamy piniaty, to jest kozacki tryb, ja uwielbiam grać na piniatach. Pojawiają się właśnie takie lamy, które musimy rozwalać i one dają nam dużo fajnych rzeczy, nie? Są wypchane takimi łupami. Okej, na początek nie możemy sobie wziąć tej epickiej postaci, więc dobra, weźmy Kolcika, Colt mnie tu wykeruje. I jak widzicie, już na początku dostajemy dużo gemików, dużo monet, oj, bardzo mi się to podoba. Nie no, jaram się strasznie tą grą, według mnie jest kozacka. Napiszcie w komentarzu też, czy wy ją lubicie, czy już w nią graliście, bo jestem sam bardzo ciekawy. No, ale musimy sobie wziąć kogoś do pomocy. Kurczę, dalej nie ma tu jeszcze tej epickiej. Ja chcę przetestować tą nową epicką postać, którą wy możecie dostać za darmo. Każdy, kto sobie właśnie ją połączy konto z Supercell ID, no to może ją sobie tak odebrać. Więc no moim zdaniem to jest kozacki deal i patrzcie, teraz ją przetestujemy. Uwaga, uwaga, epicka łuczniczka będzie nam pomagać. Co prawda to drzewko może rozwalić tylko Timberman, więc no niestety tutaj nie będzie zbytnio dużo nam pomagać, ale tutaj tego goblina, jak widzicie, rozwaliła już bez problemu, w sensie golema, nie goblina bardziej. Dobra, lecimy po jakiegoś kolejnego ziomeczka, tym razem weźmiemy sobie El Primo. El Primo to jest mocny ziomek, no i w czterech to już można nawalać, moi drodzy. Zobaczcie, jaka forma teraz. Okej, dokończymy sobie tutaj jeszcze to drzewko, żeby dostać dużo fajnych rzeczy. Jestem na razie na pierwszym miejscu, ale nie mogę osiadać na laurach. Tutaj trzeba cały czas działać, bo zaraz mnie ktoś wyprzedzi, nie? Nie gra się tak łatwo. Kurde, mogłem wziąć drugi raz tą epicką, a wziąłem przez przypadek <laughs> inną postać, no szkoda. Ta epicka jest rzeczywiście mega mocna, którą mogliśmy odblokować za darmo, więc nie dziękujcie widzowie, że o tym powiedziałem, chociaż może już o tym wiedzieliście wcześniej, nie? Że to też jest darmowa postać za Supercell ID, ale teraz po tym odcinku już na pewno każdy będzie wiedział, dlatego myślę, że spoczko opcja. Będę starał się wam na ten kanał wrzucać filmy co 2 dni właśnie z tej giereczki, o ile oczywiście wam się ona będzie podobać i będziecie chcieli, bo to wszystko zależy od was. Chcę tutaj ten kanał tworzyć tak, żeby wam się podobało, nie? To jest dla mnie najważniejsze. Dobra, rozwalamy te drzewa szybciutko, tu mamy kolejną lamę, którą też sobie rozbombimy, no i bierzemy kolejnego ziomeczka do pomocy. Grega wezmę, żeby szybciej te drzewa szły, bo <laughs> Greg to jest taki specjalny właśnie ziomek, który nam pomaga po prostu szybko rozwalać drzewka. Mamy 2 minuty do końca gry. Jestem na drugim miejscu, jeśli chodzi o gemy, więc nie idzie aż tak dobrze na razie. Chciałbym być pierwszy, nie drugi. Walczymy tutaj o najwyższe cele. Nie możemy dednąć, bo to jest najważniejsze. Jak dednę, to będzie po nas, nie? Dobra, leczymy się i nawalamy teraz szybciutko piniatę i tego golema, bo oni są do porobienia. Tym bardziej jak się będę leczył. Mam taki specjalny mod, który mi to pozwala. No i jak widzicie, pięknie, dużo gemików dostałem, więc wchodzę znowu na drugie miejsce, bo przez chwilę mnie ktoś chyba wyprzedził znowu.
Bierzemy szybko kolcika, jesteśmy coraz większą ekipą, coraz większą paką. Trzeba to dobrze wykorzystać, jakiś chłop mnie goni z 29 gemami. Ja go chyba porobię, co on chciał mnie tutaj dojechać? No i już mocno oberwał i teraz on sam ucieka, nie? Pierw chłop mnie tu atakował, a teraz widzicie, sam będzie uciekał, <laughs> bo go rozwalę. Dawaj, dawaj, zapraszam, cwaniaczku ty, chodź tutaj do mnie. Dobra, może ja teraz ucieknę, bo rzeczywiście też troszkę moich ziomeczków mi porozwalali. Muszę sobie zwiększyć moją armię. Za 10 sekund na środku będzie wielki wybuch, gdzie będzie mnóstwo gemów. I my musimy się w nim mocno odnaleźć, żeby nikt mi tych gemów nie zarąbał, nie? To jest tutaj najważniejsze. Okej, one będą wybuchać, uwaga! Co tu się dzieje? Ile tam jest gemów? Szybko je zbieram i zawijam. Szybka zawika. Ej, jakiś chłop ma 116 gemów. Nie no, z nim to nie ma szans, że ja wygram. Tutaj jakiś chłop ma 90 parę. Oj, coraz wyższy poziom jest tutaj, kurczę, to już nie są boty, jak widać, nie? <laughs> Gra się naprawdę trudno, powiem szczerze, ale walczymy, nie poddajemy się. Dobra, rzucam tu jakąś bombę, bo tu jest taka nawalanka na środku, że to jest hit. Smok zaraz dednie, on ma też dużo właśnie gemów, bardzo dobrze. Póki jestem na trzecim miejscu, to jest spoko, może powalczę nawet tutaj o drugie miejsce, bo zbieram kolejne gemy. Zaraz powinienem się tam dostać, no nie, no ten chłop też cały czas zbiera dużo gemów. Nie ma szans z nimi, goni mnie jeszcze jakiś potężny typek. Biorę kogoś do pomocy, idealnie, ta łuczniczka epicka mi się strasznie tutaj przyda. Jezu święty, jestem na razie dalej na trzecim miejscu, ale nie wiem na jak długo. I to jest właśnie problem największy. No kurczę, ciężko będzie wyprzedzić tych gości, którzy są na pierwszym i drugim miejscu. Oni strasznie ogarniają, żebym ja nie dednął. Ostatnie 8 sekund, o Boże, uciekam, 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 żeby mnie tu nikt nie walnął. Dalej jestem trzeci jeszcze. I chyba się już utrzymam na tym miejscu. Dobra, trzecie miejsce zaliczone. Jest taka ostatnia giereczka, gdzie przetestowaliśmy sobie tą nową postać i zobaczymy, czy dostaniemy coś dobrego, bo to jest tutaj też ważne. Trzecie miejsce to jeszcze nie jest tak źle. Co będziemy mieli w skrzyneczce? Błagam, dajcie mi jakąś nową postać. Potrzebuję tu nowych postaci. Bardzo duża skrzynka, co prawda zwykła, ale jest bardzo duża, więc ulepszenie do El Primo, no nie. Ale może jeszcze mamy sklep. Tak, sklep się odblokował. Rzutem na taśmę możemy wbić do sklepu. Odbieramy sobie tutaj za darmo ulepszenie do Hog Ridera, którego sobie wcześniej odblokowałem. Mogę sobie pokupować bilety skrzynkowe i to sobie chyba później kupię. I wpisujemy kod torii. Najważniejsza rzecz, widzowie, w sklepie. Wpisujemy kodzik torii. Fajnie, że on działa. Pamiętajcie, że jak coś kupicie w tym sklepie z moim kodem, to też będziecie pozdrawiani na odcinku, więc polecam, a na razie żadnych innych w sumie ciekawych ofert tutaj nie mamy, tylko na monety. Dlatego co, odbierzemy sobie jeszcze szybko coś z księgi, może akurat mi się wbije kolejny level. Chyba się wbije i to oznacza, że odblokowujemy kolejnego już dzisiaj, nie zadymiarza, tylko postać, Jezu, myli mi się to. Mamy goblinka, więc fajnie, teraz lecimy po kurczaczka. Ale kolejne fajne rzeczy będziemy właśnie robić w kolejnych odcinkach, więc nie możecie ich przegapić. Ja dziękuję wam za dotrwanie do końca tego filmu, do zobaczonka, piona!